Witaj w przestrzeni Nine Time. Dziękuję, że tu jesteś. Dziś zabieram Cię w podróż uwalniającą złość. Podróż z zaczarowanym smokiem. Czasem, gdy czujemy złość, wydaje się ona jak wielki ogień, który płonie w naszym wnętrzu. Jeśli ten ogień zostawimy, może być tak duży, że zacznie nas parzyć od środka. Ale czy wiesz, że możesz nauczyć się, jak zgasić ten ogień i zamienić go w coś dobrego? Dziś nauczymy się tego razem, a pomoże nam w tym pewien zaczarowany smok. Usiądź wygodnie albo połóż się. Zamknij oczy i weź głęboki wdech. A teraz wydech. Wyobraź sobie, że stoisz na polanie w pięknym, magicznym, zaczarowanym lesie. Wokół ciebie są drzewa, kwiaty, kamyczki, strumień lśniący się srebrem i śpiew ptaków. Czujesz ciepłe promienie słońca na swojej twarzy. Nagle zauważasz, że za jednym z drzew wychyla się coś niezwykłego. To mały, biały smok z dwoma ogonami. Jego łuski błyszczą, a ogon delikatnie kiwa się na boki. Smok wygląda na smutnego i zmęczonego. Jego oczy są pełne łez, a na końcu jego noska unosi się odrobina dymu. Podchodzisz do niego i pytasz: dlaczego jesteś taki smutny, smoku? Ten spogląda na ciebie i mówi: czuję, jak pali się we mnie ogień złości. Nie wiem, jak go zgasić, a kiedy próbuję, ogień rośnie i rośnie, aż boli mnie w środku.
Patrzysz na smoka i czujesz, że chcesz mu pomóc. Wiesz, że to, co czuje, to emocja, która czasem nas wszystkich odwiedza. Ale można nauczyć się ją wypuścić, zamiast trzymać ją w sobie. Nie martw się, smoku, mówisz. Wspólnie nauczymy się, jak ugasić twój ogień. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że złość w tobie to płomień. Może ma bardzo wyraźny czerwony kolor i jest duży, a może tylko się tli, jak mały ognik koloru pomarańczowo-żółtego. Jak wygląda twoja złość? Gdzie ją dokładnie czujesz? W żołądku? W klatce piersiowej? A może to zaciśnięte zęby? Poczułeś, poczułaś, gdzie w ciele mieszka ta złość? A jaki ma kolor? Czy jest czerwona, czy żółta? I czy w ogóle ma jakiś kolor? Czy wygląda jak dym, czy raczej jak duże, rozszalałe ognisko? Teraz pomyśl, że masz magiczne narzędzie. To twój oddech. Zrób głęboki wdech nosem i wyobraź sobie, że powietrze wypełnia twoje ciało jak chłodna, spokojna woda, która łagodzi miejsce, gdzie mieszka złość. A teraz wydech. Wypuszczasz złość na zewnątrz, jak małe chmurki dymu. Zobacz, jak płomień staje się mniejszy. Zrób to jeszcze raz. Wdech i wydech.
Złość w twoim sercu zaczyna maleć, jak płomień. Staje się mniejsza i mniejsza i jeszcze mniejsza, aż w końcu prawie całkiem gaśnie. Twój oddech jest lekki, spokojny, a twoje ciało zaczyna czuć się inaczej. Ramiona przestały być napięte i opadają swobodnie. Twarz, brwi i usta są już rozluźnione, a szczęka swobodnie opada, czując lekkość. Czujesz, jak twoje ręce są teraz miękkie i ciepłe. Smok patrzy na ciebie i robi to samo. Bierze głęboki wdech i wydech. Widzisz, jak dym znika z jego pyska, a jego łuski zaczynają błyszczeć jeszcze mocniej. Teraz to smok podchodzi do ciebie i mówi: dziękuję ci, już wiem, że kiedy czuję złość, mogę zrobić głęboki wdech i wydech. Mogę też uwolnić tą emocję w inny sposób. Wyciąga z kieszeni mały kamyk i mówi: czuję się lekki, jakby wielki kamień spadł z mojego serca. Teraz wiem, że jeśli czuję, że złość wciąż jest we mnie, mogę też rzucić kamyk do wody, wyobrażając sobie, że złość odpływa razem z falami. Teraz ty też możesz spróbować. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni mały kamyk. To twoja złość. Stań nad jeziorem, które pojawiło się przed tobą. Zrób wdech i wydech.
A teraz rzuć kamyk do wody. Patrz, jak tonie, a złość powoli odpływa z falami. Czujesz, jak twoje serce staje się lżejsze i spokojniejsze. Smok uśmiecha się do ciebie i mówi: pamiętaj, jeśli ogień znowu się pojawi, masz oddech i swoje kamienie. Dziękuję, że mnie tego nauczyłeś. Czujesz ciepło słońca i delikatny wiatr. Bierzesz głęboki wdech. Poruszasz palcami dłoni i stóp. I wydech. Słyszysz cichy szum liści, które przekazują ci ważne słowa. Powtarzaj je za mną w myślach lub na głos. Moja złość to tylko emocja. Mogę ją uwolnić. Jeszcze raz. Moja złość to tylko emocja. Mogę ją uwolnić. Oddycham spokojnie i mój umysł jest jasny. Jeszcze raz. Oddycham spokojnie, a mój umysł jest jasny. Mam w sobie siłę, by zamienić ogień złości w spokój. Mam w sobie siłę, by zamienić ogień złości w spokój. Powoli wracasz na polanę. Śpiew ptaków łagodnie otula twoje myśli. Pozwól sobie jeszcze chwilę trwać w tej spokojnej przestrzeni, gdzie czas płynie swoim własnym rytmem. Całe twoje ciało wypełnia lekkość i spokój, które możesz zabrać ze sobą do codzienności. Poczuj, jak energia tej polany pozostaje z tobą, dając ci siłę i ukojenie na resztę dnia.
A kiedy będziesz gotowy, otwórz proszę oczy i wróć z uśmiechem do rzeczywistości. Dziękuję.